Cześć, dzisiaj w szkole cięcia będziemy opowiadać sobie o tym, jak przycinać lawendę. Lawenda jest taką krzewinką, która dosyć szybko się rozrasta i w momencie, kiedy nie przycinamy jej regularnie, bardzo szybko się starzeje, czyli wypuszcza długie pędy, coraz słabiej kwitnie, te pędy się pokładają, tak jak widzicie tutaj teraz. Ona nie była cięta około 2 lata i już widać, że jest taka dosyć nieatrakcyjna. Ale nie przejmowałbym się tym, ponieważ w momencie, kiedy my ją odmłodzimy, czyli mocno teraz przytniemy, to wypuści znowu młode pędy i jej pokrój znowu się, jakby my naprawimy ten pokrój. Więc zapraszam do oglądania. Jeszcze w międzyczasie opowiem co nieco o tym, jak to przycinać. Przystępując do takiego cięcia, nie musimy się obawiać, że przytniemy coś za mocno albo zbyt daleko, bo my to robimy takie cięcie odmładzające, czyli i tak będziemy ciąć jak leci. Nie przejmujcie się tym, że przytniecie coś za mocno, ponieważ lawenda odbija od pędów, czyli nawet jeśli tu przytniemy, to ona tutaj stąd wypuści mnóstwo młodych pędów i te pędy potem będziemy odpowiednio formować już w przyszłości. Więc nawet ja to robię tak, że nawet grupami nie przycinam poszczególnych pędów pojedynczo, tylko biorę sobie całą garść i lecę po kolei, bo te pędy i tak już są na tyle stare, że one słabo kwitną i gdybyśmy teraz jej nie przycięli, to kwitłyby jeszcze słabiej lawendy w tym roku. A teraz przycinamy dosyć mocno. W sumie nawet jak lawenda jest młoda, jak tniecie ją regularnie, to też polecam przycinać ją dosyć mocno, tak około 10 cm nad ziemią, żeby za każdym razem co roku ten krzew odmładzać. Lawenda odbija z pędów, więc nie przejmujcie się tym, że nie zostawiacie jakichś młodych pędów, ponieważ ona tutaj ze środka wybije bardzo dużo takich młodych pędów i na tych pędach zakwitnie. Te młode pędy kwitną o wiele lepiej niż te stare, ponieważ te stare już się pokładają, są takie nieatrakcyjne, a jak będzie ona odmłodzona w taki sposób, jaki my robimy teraz, to nie dość, że o wiele ładniej zakwitnie, to będzie miała też ładniejszy pokrój. Potem takie cięcie trzeba powtarzać co roku. Nie musicie robić tego tak radykalnie, tak mocno, ale ważne jest to, żeby tą lawendę przycinać każdego roku.
Lawendy mamy już przycięte tak z grubsza. Teraz zajmiemy się takim formowaniem tych kształtów pędów w taką kopułkę, żeby to miało fajny pokrój. Ta sytuacja dotyczy się tylko takich bardzo rozrośniętych lawend. To nie jest kwestia tego, że wsadzacie na przykład młodą roślinę i ona od razu jest taka. Te lawendy mają już, nie wiem, wydaje mi się, że już tak co najmniej 5 do 8 lat mają i one są strasznie rozrośnięte, dlatego chcemy je trochę ograniczyć, ten rozrost, żeby też miały fajny pokrój, a nie taki bardzo rozlazły. Cięcie lawendy wykonujemy już od samego początku, czyli kupując roślinę w szkółce czy w centrum ogrodniczym. Jeśli kupujecie młodą roślinkę, 2-3-letnią sadzonkę, to po posadzeniu do ziemi na wiosnę też ją przycinacie. Nie zostawiacie ją samej sobie, żeby ona sobie rosła, rozrastała się i po jakimś czasie dopiero przycinacie, tylko już od samego początku trzeba ją przycinać, bo inaczej ona się rozrośnie i będzie mniej więcej tak jak tutaj, że będzie miała parę pędów, będzie rzadka i taka dosyć nieatrakcyjna. W momencie, kiedy wy ją przytniecie, to ona się o wiele szybciej zagęści i będzie po prostu ładniejszym krzewem, krzewinką. Odpowiednim cięciem możemy sprawić, że lawenda zakwitnie nam dwa razy. Jak to zrobić? Musimy ją przyciąć dwa razy w ciągu roku, co zazwyczaj robimy, natomiast ważny jest czas tego przycinania. Pierwsze cięcie, jakie wykonujemy, to jest to cięcie wiosenne, kiedy tniemy mocno, odmładzamy roślinę, ona potem wypuszcza młode pędy i na tych pędach zakwita. Potem przycinamy ją drugi raz, ale nie czekamy, aż ona przekwitnie, tylko jeszcze przed przekwitnięciem tych kwiatostanów musimy ją przyciąć. Wtedy lawenda ma odpowiednio dużo czasu, żeby zakwitnąć po raz drugi. Oczywiście to jest uwarunkowane też pogodą i temperaturami, ale zazwyczaj jest tak, że zdąży te kwiatostany wypuścić i możemy się cieszyć kwiatkami lawendy dwa razy w roku. Ja osobiście polecam. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Życzę Wam, żeby Wasze lawendy kwitły dwa razy w roku. Pamiętajcie, żeby przycinać je regularnie. Na wiosnę mocno, potem w lecie trochę, trochę lżej. My widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie nam subskrypcję, lajka, jeśli Wam się podobało. I do zobaczenia w następnym filmiku.